Dzień dobry, witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. Tak jak ostatnio Krzysiek Kłos kręcił tutaj film na temat remontów na wspólnym gołębniku, tak już praktycznie jesteśmy na końcówce. Chcieliśmy tu kolegom właśnie pokazać, jak to wszystko u nas te prace przebiegają. Odnośnie gołębi rocznych też za chwilę tam przejdziemy na dół, pokażemy. I tak jak widzicie, koledzy, to jest właśnie teraz ten nowy boks po remoncie. Tu są drzwi, to jest ściana zewnętrzna, bo z tamtej strony są wyloty. Może kolega pokaże tam, gdzie są wyloty. O. Tędy gołębie wchodzą po locie. I tutaj żeśmy zrobili dodatkowe drzwi. Co prawda one podejrzewam, że nie będą otwierane, bo tędy nie chcemy uczyć gołębi, żeby się tędy z tyłu tutaj uczyły wchodzić czy wychodzić. Tu jest tylko w celu po prostu doświetlenia jeszcze tego boksa i jeszcze to jest w drzwiach kratka, żeby po prostu jeszcze dodatkowego powietrza świeżego zapewnić dopływ jeszcze tutaj do tego. I tak jak widać, wszystko jest wymyte, bo to są stare boksy, które już korzystamy z nich, przepraszam, trzeci rok. I tak jak widać, wszystko myjemy, ruszto, może kolega też pokaże, wszystko jest właśnie wyczyszczone. Tutaj jest akurat dorobione nowe ruszto, właśnie z tych ruszt, które my produkujemy. I właśnie tu chciałem jeszcze też kolegom dodać, jeżeli ktoś by potrzebował, bo mamy tych ruszt też zrobione dosyć dużo, to myślę, że aby ktoś potrzebował, to można po atrakcyjnej cenie teraz zakupić u nas takie ruszto. I tak można sobie właśnie tu podpatrzyć, jak żeśmy to zrobili na takim stelażu. Taka łatka, reszta jest podłoga pełna i to można sobie wynieść na zewnątrz, wymyć, tak jak właśnie my to robimy. I tutaj się to z powrotem układa. O, i gotowe. No i przejdziemy tutaj dalej, pokażemy. Tu wyszedł identyczny boks. Też będzie taki duży, no jak widać, dziś mamy słoneczny dzień. Naprawdę jest tu tak widno pięknie, że myślę, że dobra decyzja była, żeby po prostu wyciąć te okna, nie? No, tutaj też już jest boks wymyty, tak jak widać, tu już są właśnie te regały. Kolega niech pokaże, jak są wymyte. Jest to wszystko tutaj świeże, wyczyszczone jak nowe. Nie ma tu śladu po gołębiach, które były w poprzednich latach, tak żeby hodowcy widzieli, nie myśleli sobie, że gdzieś tam z poprzednich lat zostają tu jakieś kały, bakterie czy coś. No bakterie, no to nie mamy wpływu, jeżeli gdzieś się tam coś zasiedli, to pewnie jest, ale wszystko jest myte, czyszczone, dezynfekowane. No mam nadzieję, że to raczej większość przynajmniej tych niepotrzebnych bakterii zginie podczas tego mycia. No i tu już przechodzimy do korytarza. Ten jeden boks zostaje taki mały jak był, ale tak jak wcześniej pokazywałem, jest tam połączenie tymi drzwiami. Także no i tu można zauważyć, jak keszerem są myte, czyszczone te ruszta.
Wszystko. Ruszta, regały, podstawki, te karmniki, wszystko jest czyszczone. Tutaj też widzimy właśnie nasz gołębnik rozpłodowy, to co kiedyś się pokazywali. Ale myślę, że tam nie będziemy wchodzić, bo nie o tym dzisiaj mowa. Tu chcemy też pokazać właśnie gołębie roczne WG giewont. Tak jak właśnie widzimy, one korzystają z tej dużej wolierki. Bo my je teraz uczymy, one już poskładały po jajkach, niektóre, nie wszystkie, bo dopiero wczoraj zaczęły i dzisiaj składać jajka. Myślę, że w przeciągu tam 5-6 dni wszystkie już poskładają, bo dosyć fajnie. Tak jak widzą hodowcy, one mają wolierę na 21 metrów, na całą długość gołębnika, no to dosłownie, żebym nie przesadził, obloty se pod nią robią. Także gonią. Jak widać, może tu kolega trochę zbliży, hodowcy, może ktoś pozna swojego. Zresztą wejdziemy tam jeszcze do środka, pokażemy, ale tak chcieliśmy to pokazać, jak z zewnątrz wygląda. Tam jest miska do kąpieli, korzystają z kąpieli, ze światła. Idziemy może jeszcze do gołębnika, pokażemy mniej więcej. Myślę, że na dniach już powinna się pojawić ta lista, bo żeśmy już to przesłali do informatyka, lista gołębi połączonych, także hodowcy mogą sobie już podglądnąć, które gołębie jak zostały złączone, nie? Decyzję o tym, jak łączyć, no to już podejmował opiekun Łukasz. Wchodzimy do korytarza, tu akurat są po boksach moje gołębie. No i akurat zrobić. No. I tu mamy właśnie już gołębie z WG giewont, gołębie roczne. To jest pierwszy boks. Jak widzimy, niektóre już siedzą po miskach, czyli są już jajka poskładane, dostały słomy. Fajne się pobudowały gniazda. Tak wyglądają. I tu przechodzimy do tego drugiego boksu. Też tak jak mówię, większość jest już poparowana, siedzą sobie po celach. Jajka już większość ma. Dosyć fajnie zaczęły znosić, także myślę, że to do końca tygodnia podejrzewam, że wszystkie pary będą miały jajka. No i tutaj właśnie to, cośmy z zewnątrz pokazywali przez wylot, wychodzą sobie i oswajają się. Jak widać, są tam te gołąbki. No, mają taką dużą wolierę. Także teraz cierpliwie tylko czekamy, bo obiecują już poprawę pogody, aż się polęgną. Młode będziemy pomału też ściągniemy wolierę, będziemy je oblatywać, żeby się tu uczyły, żeby później na loty nie było z nimi problemów. No i oczywiście młode, które się wychowają zgodnie z regulaminem, będą dostępne na aukcji. Nasze gołębie u Krzysztofa Kłosa będzie można sobie zakupić i te gołąbki dopuszcza się możliwość tych gołębi, których tu zakupione do rywalizacji na WG.
Ale nie dopuszcza się na przykład, bo czasem ktoś chce zakupić ode mnie z gołębnika rozpłodowego i oddać na WG, to nie. Takich gołębi niestety nie przyjmujemy, bo nie chcę po prostu, jak to się mówi, na swoim podwórku swoimi gołębiami rywalizować. To niestety nie wchodzi w grę. Ale tutaj jeżeli ktoś zakupi, bo to nie są nasze gołębie, z tych gołębi chce sobie sprawdzić w połączeniu, załóżmy, hodowca z jakimś innym hodowcą, nie będę tu może nazwiskami, to można sobie to tak zrobić, że zakupić, bo w zeszłym roku też kilka hodowców zostawię. Część fajnie się sprawdziła, część się no nie sprawdziła, no to tak jak zawsze bywa. No, w większości przypadków nie jest tak, że po prostu wszystko zawsze leci, czy gołąb dobry. No, część się czasem sprawdza, część się nie sprawdza. No. Zobaczymy. My też nie znamy tych gołębi, to je tak łączymy mniej więcej po prostu budową. No i jak są dokumenty, rodowody, no to mniej więcej też patrzymy, żeby coś tam w linii też jakoś połączyć, a na resztę to jest kwestia, podejrzewam, przypadku. No ale co wyjdzie z tego, no to się okaże na jesień, po lotach. <laughs> Także życzę wszystkim powodzenia, udanego sezonu, dobry lot.